Witam, dzisiaj opowiem Wam o leku, jakim jest hydroksymocznik. Jest to lek cytotoksyczny stosowany w niektórych nowotworach, czerwienicy prawdziwej oraz anemii sierpowatej. Jeśli chodzi o działanie, w nowotworach zakłóca wzrost komórek nowotworowych, w czerwienicy prawdziwej spowalnia produkcję czerwonych krwinek, w anemii sierpowatej stosowany jest w celu złagodzenia bolesnych stanów związanych z chorobą. Przed zastosowaniem leku poinformuj lekarza, jeśli jesteś w ciąży lub karmisz piersią, jeśli masz problemy z funkcjonowaniem wątroby lub pracą nerek, jeśli masz jakiekolwiek owrzodzenia nóg, jeśli przyjmujesz inne leki, O T C lub dostępne na receptę. Jak stosować lek? Leczenie powinno być prowadzone przez lekarza z doświadczeniem w dziedzinie onkologii i hematologii. Przed rozpoczęciem leczenia przeczytaj dokładnie ulotkę dołączoną do opakowania. Dawkowanie odnosi się do rzeczywistej lub należnej masy ciała pacjenta, ustalane jest przez lekarza. Zwykle przyjmuje się dawkę leku każdego dnia bądź co trzeci dzień. Kapsułki należy połykać w całości, nie dopuszczając do ich rozpadnięcia się w ustach. Jak sprawić, by leczenie przyniosło jak najlepsze efekty? Zachowaj regularne wizyty u lekarza lub w szpitalu. Poddawaj się regularnym badaniom krwi i badaniom kontrolnym. Badania krwi są ważne jako sposób monitorowania leczenia, a także w celu sprawdzenia, czy nerki i wątroba działają prawidłowo. Ważne jest, aby nie zajść w ciążę podczas przyjmowania hydroksymocznika. Podczas przyjmowania leku i przez sześć miesięcy po zakończeniu leczenia niewskazane są szczepienia bez uprzedniej konsultacji ze specjalistą. No i do działań niepożądanych należy zmniejszenie liczby białych lub czerwonych krwinek lub płytek krwi. Poinformuj o tym lekarza, jeśli masz ból gardła lub wysoką temperaturę. Jeśli zauważysz jakiekolwiek nietypowe krwawienie lub siniaki, natychmiast skonsultuj się z lekarzem. Nudności, utrata apetytu, biegunka lub zaparcie, ból brzucha czy też niestrawność. Trzymaj się prostych posiłków. Jeśli jest to uciążliwe, poinformuj o tym swojego lekarza. Może wystąpić także ból w ustach, poproś swojego lekarza o poradę w sprawie odpowiedniego lekarstwa. Mogą także wystąpić reakcje skórne i zaburzenia paznokci. Zapytaj o to swojego lekarza.